Monika Wróbel-Wnuk, witam w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko24.pl. Zaczynamy od Regionalnego Kongresu Platformy Obywatelskiej, jaki odbył się w Radomsku. Goście dyskutowali o drożyźnie, inflacji oraz jej skutkach.
Kongres programowy składał się z dwóch paneli dyskusyjnych. W każdym z nich rozmawiano o drożyźnie, inflacji i jej skutkach. Pierwszy panel to dyskusja tzw. zwykłych Polaków, pracowników sfery budżetowej. Drugi panel należał do ekspertów.
Spotykamy się tutaj, żeby porozmawiać o tym, co najbardziej martwi, co najbardziej stresuje polskie rodziny, a mianowicie o drożyźnie, o inflacji, o coraz wyższych stopach procentowych, a tym samym coraz wyższych ratach kredytów spłacanych przez Polaków, o coraz wyższych rachunkach za gaz, za energię czy za paliwa. Ale przede wszystkim, proszę Państwa, spotykamy się tutaj, żeby porozmawiać o dobrych rozwiązaniach, o tym, co powinien tak naprawdę robić rząd, który realnie troszczy się o swoich obywateli. Bardzo, bardzo cieszymy się, że będą z nami zwykli Polacy, czyli osoby, które na co dzień mierzą się z problemami, jakie niesie ze sobą obecna sytuacja, a więc drożyzna, inflacja. W jaki sposób ta sytuacja przekłada się na ich domowe, rodzinne budżety, jak w obliczu coraz większych opłat, coraz wyższych cen w sklepach udaje im się spinać te domowe budżety, z czego muszą rezygnować, czego być może w danym miesiącu nie płacić i kalkulować, w jaki sposób konstruować swoje budżety, żeby one się spięły i żeby udało się w miarę płynnie dbać o tę płynność finansową i niezagrożone rachunki domowe.
Jestem nauczycielem w szkole średniej w Piotrkowie Trybunalskim. Jeśli chodzi o inflację, no jest to kłopot na razie. Dramatu nie ma, bo jakieś tam oszczędności są. Radzimy sobie, natomiast boję się trochę o przyszłość, dlatego że no inflację się przewiduje od 10 do 14%, natomiast mamy tak zwaną podwyżkę, czyli częściową rewaloryzację w wysokości tam około 4%. Jest to troszkę niepokojące i nie sądzę na razie, żeby było bardziej optymistycznie. Na razie nie widać po działaniach rządu jakichś optymistycznych sygnałów.
Oczywiście na poziomie rodziny nic nie możemy zrobić, możemy tylko ograniczać swoje wydatki. Natomiast na poziomie całej gospodarki narodowej, no tym, co w tym momencie możemy przede wszystkim robić, to oczywiście realizować odpowiednią politykę monetarną poprzez podnoszenie stóp procentowych. To jest w tym momencie niezbędne. Oczywiście tej polityce sprzyjałaby też odpowiednia polityka rządu, polegająca na ograniczaniu wydatków. Niestety rząd działa jakby na przekór Narodowemu Bankowi Polskiemu i dolewa oliwy do ognia albo pożar Gasi benzyną, więc mamy wysoką inflację. Perspektywy na lata 22, 23, 22, 23 nie są najlepsze. Gdzieś około roku 24 być może faktycznie odnotujemy znaczący spadek inflacji. Dopiero około roku 2024.
Gościem spotkania była Izabela Leszczyna, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Podkreślała, że posłowie PO złożyli w Sejmie 3 ustawy. 20% podwyżki dla sfery budżetowej. Druga ustawa mówi o tym, że Narodowy Bank Polski może wyemitować obligacje oprocentowane wskaźnikiem inflacji. To jest dedykowane tym wszystkim, którzy jakieś oszczędności mają. Każdy mógłby zainwestować w te obligacje maksymalnie 50 tysięcy złotych. Trzecia ustawa to zamrożenie raty kredytu na poziomie z grudnia ubiegłego roku na 24 miesiące. To dla osób, które mają jedno mieszkanie.
Rada Polityki Pieniężnej dzisiaj zaczęła podnosić stopy, oczywiście za późno, w związku z czym musi to robić za szybko i za mocno. No tak rząd robi wszystko jakby odwrotnie, czyli ciągle zwiększa ilość pieniądza na rynku i dopóki rząd będzie <laughs> właściwie wspierał inflację, no dopóty Narodowy Bank Polski będzie musiał walczyć z nią w taki sposób, że to będzie coraz bardziej bolesne właśnie dla polskich rodzin. Co powinien zrobić rząd, może mi łatwiej będzie powiedzieć. Rząd powinien wdrożyć działania celowane do konkretnych grup społecznych, tych, które najbardziej ucierpiały. Tymczasem obniżenie VAT-u na całą żywność polega na tym, że prezes Glapiński, który zarobił 1 000 000 złotych, idzie do sklepu i kupuje jakieś tam produkty spożywcze bez VAT-u. Ludzie, którzy jeżdżą, nie wiem, wielkolitrażowymi samochodami palącymi ponad 20 litrów benzyny na 100 kilometrów, kupują benzynę z obniżonym VAT-em i akcyzą. Znaczy, tak inflacji nie zwalczymy na pewno i to są po prostu błędy rządu. Cała polityka fiskalna PiS-u od 6 lat jest po prostu błędem.
Platforma ma organizować podobne kongresy w kolejnych miastach regionu i Polski.
Ósmoklasiści zdawali swój pierwszy ważny życiowy egzamin. Uczniowie ostatnich klas pisali testy sprawdzające wiedzę zdobytą w czasie szkolnej nauki.
Końcówka maja była stresująca dla uczniów ostatnich klas szkół podstawowych. Musieli zmierzyć się z testem podsumowującym ich wiedzę. Młodzież zdawała język polski, matematykę i język obcy.
I trochę stres jest przed tymi egzaminami, bo to jest bardzo ważne wydarzenie w naszej dalszej nauce.
Trochę się stresuję.
Ja jakoś się za bardzo nie stresuję, bo się uczyłam systematycznie i się dobrze czuję, dobrze przygotowana.
Dla uczniów egzamin mógł być podwójnie stresujący ze względu na to, że długie miesiące podczas pandemii spędzili ucząc się zdalnie.
W mojej opinii nauka zdalna właśnie mogła bardzo przeszkodzić, ponieważ dużo uczniów olewało naukę i no w sumie to nie przygotowywała się do tych egzaminów, które właśnie no, do których powinna się przygotować.
Nauczyciele wprawdzie przeprowadzili w tym roku szkolnym dwa próbne egzaminy ósmoklasisty. Tak naprawdę nie wiemy, czego się spodziewać, jakie wyniki będą. To były bardzo trudne lata, bo uczniowie obecnej klasy ósmej, większość klasy siódmej uczyli się właśnie zdalnie i właśnie przez ten czas większość podstawy programowej właśnie uczyli się pojęcia i umiejętności, jakie mieli nabyć, były im przekazywane właśnie zdalnie i dlatego tutaj sami jesteśmy ciekawi, jaki będzie ten tutaj rezultat tych egzaminów.
Wyniki egzaminów będą dostępne już 1 lipca. Z kolei zaświadczenie o wynikach egzaminu ósmoklasisty młodzież otrzyma tydzień później, dokładnie 8 lipca.
Dwie lodówki społeczne uruchomiono w poniedziałek w Radomsku. Jedna z nich już następnego dnia przestała działać.
W poniedziałek oficjalnie oddano do użytku dwie lodówki społeczne. Jedna zlokalizowana jest przy budynku Starostwa Powiatowego w Radomsku, druga przy siedzibie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Radomsku. Lodówki to inicjatywa Centrum Integracji Młodzieży w Radomsku we współpracy z Urzędem Miasta i Starostwem. Lodówki przekazała firma Whirlpool.
Pomysł nie jest nasz, nie jest nowy, pomysł wywodzi się bodajże z Niemiec, tamte lodówki funkcjonują dosyć długo. W Polsce też już jest dużo miast, w których te lodówki się znajdują, nawet w niektórych miastach jest w każdej dzielnicy taka lodówka. To jest tak naprawdę taka jadłodzielnia. Zostaje nam jakiś produkt, którego wiemy, że nie zużyjemy, nie chcąc go marnować, możemy go tutaj przynieść, powinien być w zamkniętym szczelnie pojemniczku, może to być zupa z dnia wczorajszego, może to być no coś, co upiekliśmy, zrobiliśmy sami, a może być to po prostu produkt, który zakupiliśmy, natomiast na przykład jak śmietana, ser, też ma swój tam jakiś okres ważności, nie chcąc go zmarnować, możemy go włożyć do tej lodówki. No takim impulsem myślałam o tej lodówce długo, tutaj na rynku radomszczańskim też wiele osób o tym mówiło, organizowało się. No ja pomyślałam, że poprosimy właśnie Zygmunta Łopalewskiego, firmę Whirlpool, z którą współpracuje Stowarzyszenie Centrum Integracji Młodzieży od 10 lat. I on na pierwszy telefon oczywiście się zgodził te lodówki, że świetny pomysł, tym bardziej, że Whirlpool prowadzi taką akcję w szkołach o niemarnowaniu jedzenia, no więc wpisaliśmy się świetnie.
Z Centrum Integracji Młodzieży w Radomsku współpracujemy od wielu, wielu lat. To są jeszcze czasy firmy Indesit w Radomsku, teraz Whirlpoola. Razem mieliśmy taki program społeczny, który się nazywał Jonathan. To była pomoc dla właśnie dzieciaków, młodzieży zagrożonej wykluczeniem społecznym. To była super akcja z Edytą Sapis, to robiliśmy. Natomiast jeśli chodzi o niemarnowanie żywności, to jest jeden z naszych bardzo ważnych tematów społecznych, którymi zajmujemy się od lat.
Łącznie z tym, że mamy projekt dedykowany dla szkół, głównie podstawowych, który się nazywa Nie marnujmy chwil, w którym biorą udział tylko w samej Polsce setki szkół. W tym roku również przystąpiły do tego dwie szkoły radomszczańskie. Mamy nadzieję, że prace, czy też w ogóle projekty, które udostępniam w związku z tym, będą na tyle fajne, że będzie można je nagrodzić. Za dużo się marnuje tej żywności. To są rzeczywiście miliony ton rocznie w Polsce. Biorąc pod uwagę skalę ubóstwa, która cały czas jest wokół nas, warto, aby tym jedzeniem, którego naprawdę nie potrzebujemy, się po prostu dzielić.
Niestety już kolejnego dnia jedna z lodówek była nieczynna, okazało się, że jest popsuta. Lodówka zaczęła grzać, zamiast chłodzić zgłoszono ją do reklamacji. W ciągu 6 dni ma zostać naprawiona lub wymieniona. Lodówkowa inicjatywa w Radomsku pojawiła się już kilka miesięcy wcześniej. Paweł Aulich ze Stowarzyszenia Spod Radomsko złożył wniosek do Urzędu Miasta o dofinansowanie jej zakupu. Na razie jednak jego wniosek, ze względu na to, że była konieczność wprowadzenia poprawek, jest w urzędniczej zamrażarce.
Jak wygląda pomoc dla uchodźców z Ukrainy w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Radomsku? O tym mówi Monika Malcher, dyrektor tej placówki. Szczegóły w materiale.
Od momentu sytuacji na Ukrainie jak najbardziej osoby tutaj do nas się zgłaszają. Na tą chwilę mamy taką możliwość udzielenia pomocy takiej wstępnej przed tą pomocą psychologiczną, czyli rozmowa w języku ukraińskim, ustalenie problemów i sposobów rozwiązywania. Na co dzień tak naprawdę zgłaszają się osoby, którym jesteśmy w stanie się porozumieć i pokierować. Są to pytania dotyczące, gdzie znajdują się dane instytucje lub co mogą zrobić, gdzie się udać. Dodatkowo również uruchomiony jest program dla osób niepełnosprawnych. Wystąpiliśmy o takie środki. Jest możliwość dofinansowania do przedmiotów ortopedycznych i środków pomocniczych, czyli takie trzy póki co formy pomocy. Na tą chwilę zgłosiły się dwie osoby zainteresowane, tak niepełnosprawne, o dofinansowanie przedmiotów ortopedycznych. Mamy dostępne wnioski, są one w języku polskim i ukraińskim. Natomiast są osoby w trakcie załatwiania formalności, bo wiadomo, że dokumenty są w języku ukraińskim, nie wszyscy mają orzeczenia o niepełnosprawności, czyli przed złożeniem wniosków jeszcze są informowani, co muszą dodatkowo uzupełnić, jaką dokumentację.
Pracownicy Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej wiedzą, że nauka poprzez zabawę jest zdecydowanie tym, co dzieci lubią najbardziej. W Miejskim Domu Kultury odbywały się warsztaty ekologiczne skierowane do najmłodszych.
Warsztaty skierowane były do uczniów radomszczańskich szkół podstawowych. Dzieci poszerzały swoją wiedzę z zakresu prawidłowej segregacji odpadów. Maluchy wykonywały zwierzęta i kwiaty, na przykład z rolek od papieru toaletowego.
Partnerem tego wydarzenia jest organizacja odzysku <clears throat> Interserosz. Są to warsztaty typowo ekologiczne. Nieco zmieniona formuła niż dotychczas, bo warsztaty trwają 3 godziny i tutaj edukujemy w zakresie poprawnej segregacji trzech frakcji odpadów: papieru, szkła i odpadów bio. Warsztaty są podzielone na dwie części. Pierwsza część to jest praca z kartami pracy. Druga część to są prace plastyczne z wykorzystaniem właśnie albo odpadów papierowych, albo szklanych. W przypadku odpadów bio tą częścią plastyczną, aczkolwiek tutaj już nie do końca plastyczną, tylko bardziej częścią doświadczalną można powiedzieć, jest sadzenie własnych roślin z wykorzystaniem kompostu. Warsztaty są przeznaczone dla uczniów szkół podstawowych, klas 1-3. Biorą w nich udział zarówno uczniowie ze szkół z Radomska, jak i ze szkół z gminy Radomsko, Masłowice i Gomunice. Warsztaty cieszą się dużą popularnością, no i cieszymy się, że tak chętnie dzieci biorą w nich udział.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej od lat prowadzi różnego typu warsztaty skierowane do dzieci i młodzieży. Jak podkreślają pracownicy PGK-u, edukacja ekologiczna jest ważna od najmłodszych lat.
26 maja wszystkie mamy świętowały swój dzień. W Muzeum Regionalnym z tej okazji studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku przygotowali wyjątkowy koncert.
Docenić swoje mamy, ale i ogólnie wszystkie matki śpiewem i recytacją wierszy postanowili studenci z Radomszczańskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. List do matki to tytuł koncertu. Wystąpili chór Melodia działający przy uniwersytecie i Belcanto z Dobryszyc oraz Stowarzyszenie Kobiet od A do Z z Kietlina.
Moja babcia jest mamą, moja ciocia jest mamą jakiegoś dziecka, moja koleżanka, sąsiadka też jest mamą jakiegoś dziecka. I tak patrząc na każdą kobietę, widzimy ten ciężar i ten uśmiech na twarzy. Zawsze, kiedy rozmawiamy, mamy ten temat wspólny, dziecko, czyli jeżeli jest dziecko, jest rodzina, to każdy z nich jest mamą. A mama to jest piękne słowo, które faktycznie jest ubrane nie tylko w uczucie, ale w piękną miłość.
Już wkrótce rozpoczną się obchody Radomszczańskich Dni Rodziny. To już 21. edycja tej inicjatywy. Program tegorocznego wydarzenia jest bogaty. O szczegółach opowiada Tadeusz Olczyk, inicjator Dni Rodziny w Radomsku.
2 lata przerwy covidowej spowodowało to, że z utęsknieniem czekamy na kolejną edycję. To już będzie 21. edycja Radomszczańskich Dni Rodziny, które planujemy od 3 czerwca rozpocząć, a zakończą 12 tradycyjną procesją jadwiżańską.
Opowiedzmy tak w skrócie, co w programie.
Program jest bardzo bogaty i tak chociażby w kilku punktach chciałbym go tutaj przedstawić Państwu, ale myślę, że zapraszam serdecznie do wszystkich tutaj zaproszeń, ulotek, które są plakatów w Radomsku i szczegółowo, bo każdy może z Państwa się zapoznać z nim, ale tak w skrócie to mówiąc, będzie nawiązanie do sytuacji, która jest w świecie, czyli do wojny na Ukrainie i w szczególny sposób zapraszamy tutaj do udziału w kilku punktach, praktycznie we wszystkich mogą brać udział nasi przyjaciele, którzy musieli opuścić swoją ojczyznę z Ukrainy. Już 5 czerwca msza święta o 16 w kościele świętego Lamberta. Będziemy się modlić za rodzinę, ale przede wszystkim o pokój na świecie, pokój na Ukrainie, a później będzie marsz dla życia i rodziny, dla życia i dla rodziny, która jest zagrożona w szczególny sposób w tej chwili właśnie na Ukrainie. W tym marszu bardzo bym pragnął, żeby brało jak najwięcej udziału, największy udział właśnie rodzin ukraińskich przebywających w Radomsku. Takim również zaproszeniem do tych rodzin jest spotkanie w Ekoogrodzie u pani Basi Wojnowskiej na ulicy Kolbego, które odbędzie się 11 czerwca. W programie tradycyjne czytanie Radomszczan. Zapowiada się pięknie. Będzie komentarz, powiem tak, komentarz papieża Franciszka do hymnu o miłości świętego Pawła. To będzie 10 czerwca w bibliotece, ale również spotkanie, które w szczególny sposób skierowane jest do młodzieży radomszczańskich szkół. Spotkanie z Dobromirem Makowskim, człowiekiem głęboko zniewolonym w młodości różnymi najróżniejszymi nałogami, a w tej chwili od kilku lat no, głoszący świadectwo o tym, że można być wolnym, można pięknie żyć, mieć nadzieję i na życie. To takie spotkania odbędą się 3 w szkole numer 7, w bibliotece, a później w kinie za rogiem.
We Fleszu czas na sport. W Radomszczańskiej Lidze Szóstek Piłkarskich piłkarze rozegrali trzecią kolejkę spotkań.
Mecze trzeciej kolejki rozegrano na Orliku przy ulicy Rolnej w weekend 21 i 22 maja. Pierwsze punkty w rozgrywkach wywalczyli zawodnicy Szansy, którzy pokonali Słowian 4-1. Lider tabeli zespół Gołębiarzy wygrał z Goldcarem 10-2, a Żubry, które są wiceliderem, rozgromiły Huragan Wiśniówkę 15-1.
Drużyna RKS Radomsko, która jest wiceliderem czwartej ligi, pokonała przed własną publicznością zespół Boruty Zgierz 4-0, a w półfinale Wojewódzkiego Pucharu Polski radomszczanie wygrali z Orłem Nieborów 6-0 i awansowali do finału tych rozgrywek.
Mecz w ramach 29. kolejki rozegrano w sobotę 21 maja. Drużyny, które w rundzie wiosennej przyjeżdżają na mecz z RKS, zazwyczaj wyjeżdżają z kilkubramkowym bagażem. Nie inaczej było w spotkaniu z Borutą Zgierz. Żółto-niebiescy zaaplikowali gościom 4 bramki, nie tracąc przy tym żadnej. Na listę strzelców wpisali się Sebastian Miśkowiec w 29 minucie i 89 minucie z rzutu karnego oraz najskuteczniejszy gracz RKS Kamil Odolak w 56 i 65 minucie. W tabeli zespół z Radomska zajmuje nadal drugie miejsce, prowadzi Warta Sieradz. W środę 25 maja RKS rozegrał z kolei spotkanie w Pucharze Polski na szczeblu wojewódzkim. W półfinale tych rozgrywek zawodnicy trenera Pawła Ściebury wygrali wyjazdowe spotkanie z Orłem Nieborów 6-0. W finale, który zaplanowano 25 czerwca w Łodzi, RKS zmierzy się z rezerwami Widzewa.
Na koniec jeszcze policyjna informacja. W niedzielę 22 maja na autostradzie A1 na odcinku między węzłem Radomsko i węzłem Kamieńsk doszło do karambolu. W wypadku w miejscowości Koźniewice uczestniczyło 8 samochodów osobowych. W wyniku zdarzenia jedna osoba została poszkodowana. W tym serwisie to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału na YouTubie, wtedy nie przegapicie najnowszych wideo. Codziennie tworzymy dla Was treści na portal oraz media społecznościowe.